Wow, coś pod wodą, super. A składniki alchemiczne będą, więc też się opłaca. No dobra, to wchodzimy do wody. Wejdźmy po tych schodkach. O, szkielecik. Z toporem na szczęście. Który na nas nawet nie dosięgnął. Coś tu jest? Wydaje się, że coś tu może być. Chyba jeszcze wyżej trochę. Co to jest? Stalowa halabarda, to nie bardzo. I kolejny szkielecik. Tylko nie z łukiem. Tak. To jest kula ognia. Tak, i utknęliśmy, tak? Super. Wyjmijmy nasz sztylet. Co, ile ich tutaj jest? Bez przesady. I ta surprise! A! No tylko kto pierwszy zginie? O, chyba my. <laughs> Magia. No nie! <laughs> Już tak blisko było, no. Gdzie byśmy to skończyli? A, tutaj, tak. Jest, kolejny. Dobra. Na razie wykończymy wszystkich przeciwników, zanim będziemy coś zbierać. Okej, do odpoczynku. Aha, nie można odpoczywać na wodzie i są wrogowie.
To odpoczywamy. Dobra, teraz szukamy tego drugiego łucznika. Jak ja nienawidzę łuczników, naprawdę. Zwłaszcza ze strzałą paraliżu. Czyżby był wyżej? No to wygląda. Tak, nie udało się. A, tu jest! <laughs> Dobra. Dobra, zginął. Się wystraszyłem. Zaszedł nas od tyłu, tak. A, jeszcze ktoś tutaj jest. Teraz pewnie od tyłu zajdzie nas szkielet. Może chodźmy szybciej. Tak na ratę będziemy to zwiedzać, ale to już będzie ostatni grobowiec, ludzie. Albo przynajmniej do awansu będziemy to zwiedzać. Zobaczę jeszcze. Mam sporo miejsca na dysku, więc może być ta sesja nieco dłuższa, więc będziecie zadowoleni. Właśnie wyłączmy bieganie. Rzućmy lewitację. Ty masz jakiś zaklęty sztylet przypadkiem? Nie. Ale składniki alchemiczne masz. Yeah, kolejny. Dobra, gdzie ty jesteś? Chcę cię rozwalić. Tak, zablokowałem się. A, tutaj jesteś. Co? Jakim cudem? No nie, no to jest wredne. Tak, kolejna strzała, jak ja to kocham. Weźmy nasze zaklęte buty. Zaklęty hełm. I zaklęty sztylet.
No giń. Dobrze, zginąłeś. I znowu jakieś cheaterskie strzały. A tu kolejny jakiś podróżnik. Co tam miał? Żelazna pika. Wartość 31, nie opłaca się. Cesarskie srebrne buty. Nagolenniki. Hełm, kirys. Ale wytrych i sondę weźmiemy. No, w sumie nie było aż tak źle, ludzie. <laughs> Czy wszystko już zwiedziliśmy? A nie, tutaj gościu coś tam trzyma śmiesznego. Ale na szczęście już wiemy, że tutaj żadnych przeciwników nie ma, bo możemy odpoczywać. Dobra, trzeba skoczyć. A nie, weźmiemy tak. Kolejne składniki alchemiczne. Znowu składniki alchemiczne bierzemy. Tak, czyżby... Dobra, rzućmy lewitację. Gdzie jest ta lewitacja? Jest. Tak, składniki alchemiczne, wspaniale. Nawet alchemia nam może przez to wskoczy. No, włócznie nie bardzo. Bierzemy. Zobaczmy, co jest wyżej. O, to jakieś kufry, fajnie. Trzeba znowu uważać na lewitację, żeby się nie skończyła w głupim momencie. Szczególna flora Tamriel bierzemy. Miksturki oczywiście. Aha, zamknięto, to otwieramy. I pełną miksturek bierzemy. Ile miejsca zostało? 190 na 210, więc w sumie już możemy sobie darować kolejne komnaty. Tak, udało się nie zabić. Buch i buch. I prosto teraz do wody. Ale na wszelki wypadek zapiszę. I buch. No, za to atletyka wzrosła do 10. Więc skok się opłacał. No to teraz możemy już wracać do murzynów. Nie, nic czego chyba nie trzymasz tamten. Tamta mumia niczego nie trzyma, więc nie ma sensu używać lewitacji. Tak, chyba nic nie trzymałeś, bo chyba tutaj wszystko zwiedziliśmy. Teraz pomalutku schodzimy.
A, w sumie mogę włączyć bieg. Wszystko zostało wybite. Zaklęty łuk mam. Więc możemy... A, ty jakąś księgę trzymasz, tak? Oj, nieładnie. Trzeba wziąć. 4 pretendentów. Aż dostaliśmy poziom. Fajnie.